Zbieram czosnek niedźwiedzi. Będę wycinać liście, spróbuję zostawić kwiaty, tak żeby mógł się jeszcze rozsiać. Właśnie tak. Staram się oddzielić liście od kwiatków i oszczędzić. Dzięki temu ten czosnek dosłownie z kilkunastu główek yy, i kilku ziarenek, które próbowałam wysiać <laughs> z opakowania kupionego, yy, no, w kilka lat rozrósł, rozrósł mi się tutaj do takiej solidnej kępy. Piękny, prawda? Trochę listków zostawiam, żeby rośliny mogły syntezować. Kwiatki zostawiam, żeby się rozsiewało, ale też w sumie dla pszczółek, bo one tutaj bardzo chętnie przylatują, żeby zbierać nektar. To są tegoroczne zbiory, a to kępa z kwiatami, która zostaje i będzie się jeszcze rozchodzić. No jeszcze troszkę listków na świeżo będzie można uszczknąć. Nakładam sobie ten czosnek do pojemniczków, do zamrażania, a resztę, z reszty zrobię taką nalewkę, która podobno oczyszcza całe ciało. Gotowe, dwa duże pojemniczki. Podpisałam. Oklejam sobie słoiczek. Ok. Super. I mogę zacząć robić nalewkę. Potrzebny mi będzie czosnek niedźwiedzi, świeżo zerwany, słoiczek, którym będę upychać i jakaś wódka. Czosnek należy porwać i napakować do słoiczka. Im drobniej, tym lepiej, ale nie wolno go ciąć nożem.
Wkładamy i upychamy w słoiczku. No mniej więcej do połowy słoiczka, chociaż nie tak do końca, bo ważne jest to, żeby alkohol, którym zalejemy, pokrył całe liście, żeby nic nie spleśniało. Ja sobie teraz doleję wódki i zobaczę, ile mam jeszcze miejsca. O, jeszcze mogę sporo dosypać w porządku. Dużo jest luzu, więc jeszcze sobie nadrobię i dodam. Ok, dokładam to, co jeszcze przygotowałam. Muszę to porządnie dopchnąć łyżką, najlepiej drewnianą, żeby wszystko się zanurzyło. Ja akurat mam taki, takie szczypczyki jak do ogórków. I wszystko tam ładnie przygniatam, żeby wyszedł każdy pęcherzyk powietrza. I co z tym teraz zrobić? Trzeba to zakręcić i zostawić w ciemnym miejscu. Codziennie wstrząsać przez czterdzieści dni. A potem to zlewamy. I jak zlejemy, odcedzimy sobie, wycisnę całkowicie sok z tych listków, które tutaj się maserują, to sposób, w jaki my to używamy, to taki, że bierze się łyżeczkę tej nalewki na czczo, tak choć około pół godziny przed jedzeniem, co najmniej przez dwa tygodnie, można dłużej. Jak będę wstrząsać co drugi dzień, to to wstrząsanie nawet zrobię takie mocniejsze, taką moc to trzeba dokręcić, żeby się nic nie wylewało. O, tak. I po wstrząsaniu staram się zawsze dopchnąć wkład poniżej alkoholu, żeby się nic nie psuło. A tutaj jest mój ziołowy zakątek. Tutaj sobie właśnie zostawiam różne nastawy. Tu jest nalewka z kłodków leszczyny, to już jest zrobiona. Zioła szwedzkie. No i tutaj wylądowała nalewka z czosnku niedźwiedziego.
Pokażę Wam jeszcze takie kule, które robię i z czosnku niedźwiedziego, i z, ze szpinaku. W każdej chwili można to wrzucić do potrawy czy na patelnię i wykorzystać.